Halo, cześć, serwus, witajcie z powrotem w kolejnym już odcinku z gry Stalker Cień Czarnobyla. E, ostatnio tutaj skończyliśmy, więc zaczynamy e, od razu stąd. Broń się zacięła, okej, nie ma problemu. Okay, tam widzę sporo bandytów. O kurczę. Mm. Czekajcie, co ja mam? Mam jakiś karabin? Może tu mam trochę amunicji. Tutaj nie mam praktycznie nic, no to tutaj tym bardziej, nie? O, proszę, pięćdziesiąt. No, to mam przecież. Oj. Ale myślałem, że to są moi, ty. Dobra, jeden leży, jeszcze jeden. Jak z tej M P pięć mi się fajnie strzela, to z tego okropnie mi się strzela. Tam w ogóle nie dostrzelam, czy co? <clears throat> Mam lepszy plan. E, tu mam bandaże i jeżeli to użyję, tak, to mi podnosi poziom zdrowia, dobra. Myślę, że najlepszym sposobem będzie e, zraszowanie tego. W sposób taki trochę dziwny, ale dobra. Okej. Mam nadzieję, że tu będzie gdzieś się schować. Jest w miarę. No i pięknie, już dwóch leży. Uwielbiam tą strzelbę. Czy tam obrzyna, nie? Okej, kończył mi się na amunicja tutaj, ale spokojnie. No i leż. O, tam jeszcze. Dobra. Ładuj, ładuj, ładuj. Pięknie. Twoją mać. On chyba nie zginął, nie? No właśnie. Ajajajajaj. O kurczę, życia nie mam. Oh man, wykrwawiłem się. Dobra.
Parę dni nie grałem i normalnie... Ojejku. <clears throat> No ale okej, jest plan jakiś tam. Chociaż, dobra, nie, tu paru wybiłem jednak z tego karabinu. Przynajmniej obiłem. Ajajajaj. Cholera. Dobra. To no góry, cholera, no. Dobra, amunicja. Okej, użyjemy sobie apteczki. Dobra, leży. Teraz sobie możemy na spokojnie podejść. No i tu było dwóch typa, nie? Tak było, ale ja zwlekałem dosyć tu na wejście, więc teraz coś ich nie widać. Okej, tam ktoś jest, cholera. Okej, tam jest trzech. Czy ten się... Dobra, ten sobie gdzieś tam idzie. Ale chyba w moją stronę idzie. Niestety chyba tak, dobra. O, pies go zjadł chyba. Nie wiem, czy to po prostu za, za długi dystans jest, żeby trafić, czy coś. Ale no, nie mogę. Kundlu. No ładnie, no przecież gin, no co jest. Dobra. No co za gość.
Pięknie. Dobra, teraz sobie z nich amunicję pozbierajmy. To jest do pistoletu, tak. Gdzieś tu jeszcze leży. <clears throat> Do pistoletu nie potrzebujemy, ile mamy już? No pięćset pięćdziesiąt, tak tego nie wystrzelam. Okej. I tu mam też dziewiątkę, dobra. O, dzik. Zjemy sobie jaką kiełbachę, czy tam coś. Dobra, ładnie. To jest ten kotlet, ja się boję podchodzić. Najważniejsza rzecz. O, dobra. Mamy. Okej, to będzie zmiana lokacji, więc cięcie nadchodzi. Okej, jesteśmy.
Bracie, wojsko zaraz rozwali grupę Kreta. Potrzebujemy pomocy. Szlak to wojskowa jednostka lotnicza. Tam są nasi chłopcy.
Czyli... Czyli mam... Okej, jaka kurczę. Okej.
Chłopaki, ktokolwiek mnie słyszy, ratunku. Te gnoje mordują stalkerów.
O cholera. Dobra, z wojskowymi się jeszcze nie strzelałem. Okej, ale tu się coś będzie działo, dobra. Dostaniesz informację od Kreta. Zdobądź. A co wy macie za broń? Okej, wy macie te karabiny. To będzie sporo amunicji z was. Ale to może później. Przyjacielu. Okej, co to jest? Kombinezon najemników. A co ja mam za kombinezon? Też kombinezon, okej, najem... Chociaż... Kurtka bandytów jest... Dobra, kosztuje trzy koła, to zostawiam. To jest jakaś inna broń, czy... Tak, chyba... No kurczę, serio? Podniosłem to? Nie, dobra, mam. Rozładuj. Okej. <clears throat> Okay. Zobaczymy, co to wortłe. Okej, ładnie.
Nie wiem, czy mam tu, bo mam zdobyć informację od Kreta. Ale nie wiem, czy ten Kret może zginąć, czy muszę się pospieszyć, czy, czy mogę ich zabijać ile chcę, czy, czy jak to jest. No ale teraz to będzie amunicji, słuchajcie.
Świnie osaczyły mnie na dziedzińcu. Chłopaki, pomóżcie.
Tak jest.
Niech mi ktoś pomoże.
Cholera, no ten kałach to... Bez kitu. Ratuj Kreta, dobra. Ale puściłem full auto, co? Zajebiście, patrzcie ile amunicji. Ponad sto pięćdziesiąt ammo. A to co? Aha, to można zapalić. Czy tu można... Tu jest gdzieś kret chyba.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie. Mało brakowało.
A to...
Trepy zawsze wypełniają misję do końca. Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne. Chodź, pokażę ci drogę.
Okej, mogę z tobą gadać czy coś? Bo nie, nie będę używać, bo zobaczcie ile mam bandaży, nie? Bandaże wiadomo mi się przydadzą jak będę krwawić. Ale apteczki można komuś rozdać. Gdyby będzie potrzebował. Nie mogę sprintować już, kurczę. Nie wiem gdzie to patrzeć, gdzie jest sprint. Aha, tutaj widzę. Poczekaj, ziomek. Może jestem obciążony jakoś za bardzo. Wyrzucimy sobie to, to też sobie wyrzucimy. Tak, teraz mam wagę poniżej dopiero. Nie wiem ile miałem z tym, ale na pewno więcej. Yy, wyrzućmy trochę tego, ale po jednym muszę wyrzucać, serio? A nie, nie po jednym, dobra, po magazynku chyba to wyrzucam. O matko.
Niepotrzebnie to zbierałem wszystko. Dobra. Tutaj mam gdzieś znacznik. Okej.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać. Sierej powiedział mi, czego szukasz. To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie. Bądź ostrożny i powodzenia.
Okej. Szukam informacji o Strieloku. Sierej, dobra, słuchaj, mówi, że e, Strelok kiedyś się tu kręcił, ponadto gdzieś pod ziemią jest jego schowek. Słyszałem, że jest tu nawet baza jego grupy. My też szukamy tego schowka, ale gówno znaleźliśmy. Powiem ci, o co z nim, e, co, co o nim wiem. Może to, e, to by się poszczęści. To wszystko, co mamy na ten temat. Jak dostanę się do piwnicy. To jest jedno z wielu przejść, które doprowadzą cię do systemu połączonych piwnic. Jak już tam trafisz, jesteś zdany na siebie. Nie mamy mapy, a sieć piwnic jest olbrzymia i łatwo się tam zgubić. Eee, okej. Co za pajac tu strzela? A, z dołu? Serio? Gdzie mogę sobie granat wziąć? A, dobra, jestem głupi. Nie, jednak nie z dołu. Dobra, wiecie co? Walić gościa. Nie wiem se... No cholera. O, o. No nie, tam była lokacja. Okej, widzimy się po cięciu. Spadając tam <clears throat> włączyła się nowa lokacja, no i mi wywaliło e, nagrywanie, dobra. Mam jakąś latarkę tutaj? Powinienem mieć chyba, nie? E, rozgrywka. Mm. Latarka L, ok. O, super, dobra. O cholera. No bycie. Się siło. No ej, no to jest niemożliwe. Ta broń jest... Jebie. Co oni tam strzelają, czym to?
Okej. Dobra, szkoda czasu. Używam apteczki. O, cholera. Zegarek. Dobra. No ja pierdykam. Nienawidzę tej broni pod... Jejku. Pod względem do pistoletów oraz pistoletu maszynowego. Czyli my zbieramy tylko to drugie. Aha, już. Może wiecie co? Zrobię tak, że wyrzucę sobie to. I podniosę sobie po prostu, byleby coś tam mieć. Ale jak mnie to odciążyło, no właśnie, prawie dziesięć kilo mniej mam. Bo... Okej. Nie wygląda za dobrze. Ło, ho, ho. Nice, apteczka. Okej, tam ktoś sapie, ale to za chwilkę. Teraz tak, ja się tu boję, że... Dobra, tu lepiej nie będziemy wchodzić. Co tam napierdziela? Okej, tutaj chyba nie idę, bo są jakieś świetliki takie z prądu. To pójdziemy sobie tutaj. Ja pierdzielę. Okej, tu nie wiem, radioaktywna woda. Co znaczy ten czerwony pistolet, no? Eee, chyba na dół, nie? Mam nadzieję. Oh shit. Dobra, znając to mam unikać tego zielonego syfu. Okej. Ile mam tych leków? Osiem chyba. Zmienia, zmniejszają skutki promieniowania, ale czy to są zbijające? Czy, czy jakby uodparniające mnie? O oh, fuck, co jest?
Okej, jakiś potwór. O kurwa. Okej. No chyba śnisz. O, się wydygałem teraz, nie? Co to jest? Okej. <clears throat> Okay. Patrzymy. Tak myślę, czy nie lepszym opcją byłoby to. Chodzi mi o potwora, a nie o wrogów. Ajajaj. No zaraz powinni wyjść. O fuck, ej, dużo ich tam jest. Dobra, chwila. No, jeden leży. Ten z lewej jest obity trochę. O właśnie. No ej, no to jest... O fuck. Wchodząc tutaj zacząłem słyszeć takie jakby... Jakby pozytywkę, ale mówię, nie no, wkręcam se. Ale tak co chwilę słyszę, mówię, wytyfy, może serio coś jest na rzeczy. W sensie to co chwilę co się kręci, to to nie, ale... Gdzieś tam daleko w tle, jak... Na nagraniu może nie być słychać, bo trochę mam szum z mikrofonu mi idzie. E, ale ja tak delikatnie słyszę coś. Okej, konserwy nam też dają dużo życia. Mm, rozładuj, ile mam? Dwa ammo, dobra. A tu gdzieś się przed chwilą... Aha, bo ciało znikło, dobra. Yy... Nie wiem, co znaczy ten... Chyba, że mi się... Że mi się broń zepsuła, w sensie, bo tutaj jest... Yy... O, widzicie, tutaj mam stan, ale w tym... No właśnie, stan jest zero praktycznie. Mogę wziąć od... O, tutaj leży. Czy ten na przykład będzie lepszy? Tak, ten jest na fulla praktycznie, dobra, super. Rozładuj i wyrzuć.
Nice, dobra. Okej, mi znikło. Nie wiem, czy to traciłem przez to yy, zasięg, czy coś takiego, ale na pewno z zepsutej broni się słabiej strzela niż z dobrej działającej, nie? Dobra. Jak z czasem mamy sześć i pół minuty. No to długo się dosyć z nimi strzelałem tutaj. Okej. Tutaj jest ta skrytka. Chyba tak, ale tu jest zmiana lokacji. To za chwilkę. Może tu sobie przeszukamy trochę. Tutaj jest to przejście. Dobra, save. Okej. Ale nie, tam już jest wyjście do góry. No dobra, no to lecimy tutaj. No i wbijamy. No ale dopiero wbijemy w następnym odcinku. Czasu już wystarczająco nabiło, więc do zobaczenia w następnym. No i zaczyna nam się trochę historia rozwijać, nie? Dobra, dzięki za uwagę i siemanko.